Kowalczyk, której chyba już można, na razie po cichu, gratulować czwartego z rzędu zwycięstwa w Tour de Ski. Dziś w Val di Fiemme Polka pewnie wygrała przedostatni etap, wypracowując ponad dwuminutową przewagę nad rywalkami. Sebastian Parfianowicz.
Słów powoli brakuje, a liczby, choć imponujące, wszystkiego nie oddadzą, bo ona po prostu biega w innej lidze.
To był bieg pod moje dyktando, rywalki nic tutaj nie miały do powiedzenia i bardzo się z tego cieszę.
Na termometrze plus dwanaście, ale na trasie anomalii już nie było. Skoro klasyk, to Kowalczyk deklasuje. Prowadziła od startu, wygrała obie lotne premie, a kiedy tylko sobie to postanowiła, po prostu rywalkom odjechała.
Mówiłam, że dobrze biegam klasykiem w tym roku i e, no, mogę się tylko i wyłącznie powtórzyć, że e, naprawdę bardzo dużo trenowałam po to, żeby dobrze biegać klasykiem właśnie na tych trasach tutaj w Val di Fiemme.
Przewaga w klasyfikacji generalnej ogromna, ponad dwie minuty nad Teresę Johaug. Powinno wystarczyć do triumfu na Alpe Cermis, czwartego z rzędu.
She is the best uh, cross country skier in the world, and uh, uh, yes, it's over now.
Co tu dużo mówić, Justyna jest obecnie najlepsza na świecie. Gra skończona.
Trudno o lepszą puentę niż komplementy ze strony jednej z największych rywalek, ale taka prawda, oglądamy teatr, przepraszam, tour jednej aktorki. Z Val di Fiemme Sebastian Parfianowicz.